O kurwa!
Rogalik wrzucił nowy film. Hej, cześć, siemanko, guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalik i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Pod ostatnim filmem zostawiliście naprawdę niesamowitą ilość łapek w górę i dobrze by było, abyście pod tym filmem zostawili również dwa tysiące łapek. Oczywiście za dwa tysiące łapek robimy kolejny materiał na mój kanał, a dodatkowo, jeśli nie zostawicie tej łapki, to i tak
Będzie dobrze.
Pamiętajcie, że jak zwykle możecie zostawić komentarz w stylu Bruce'a. Dodatkowo zostawiając lajka, komentarz i subskrypcję pod tym filmem, możecie wygrać M cztery A cztery Poseidon. Wszystkie wyniki na moim fanpage'u, do którego link macie w opisie. Serdecznie zapraszam. A ja przechodzę już do filmu pod tytułem pięć najrzadszych skinów do M cztery A cztery. Miejmy nadzieję, że chociaż jedna M K w tym zestawieniu was zaskoczy i lecimy sobie już do materiału. Numer pięć to M cztery A cztery Modern Hunter Factory New. Jest to stan Factory New, ponieważ stan Minimal Wear już jest dosyć tanim i dosyć często spotykanym skinem. W stanie Factory New ta broń z kolekcji Militia jest w stanie kosztować na markecie ponad sto pięćdziesiąt dolarów, co jak na skina Restricted jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. Skin prezentuje się naprawdę fajnie i też chciałbym mieć go w swoim ekwipunku. Numer cztery w dzisiejszym zestawieniu to oczywiście M cztery A cztery StatTrak Asiimov Field Tested, Field Tested dlatego, że nie da się już trafić lepszej jakości. Taka broń na markecie Steam potrafi kosztować ponad dwieście dolarów i jest ona dosyć, dosyć rzadko spotykana. Dlaczego? Ze względu na to, że po prostu jest ona droga i rzadko leciała skrzynki Winter Offensive. Jest to skin Covert, czyli czerwony, a więc jest to naprawdę dosyć rzadkość ze skrzynki The Winter Offensive Collection. Kolejne miejsce, czyli numer trzy, może być dla was zaskoczeniem, a jest to StatTrak M cztery A cztery Royal Paladin w stanie Factory New. Jest to, jest to broń z kolekcji rewolweru, która w stanie Factory New w StatTraku nie jest nawet listowana na rynku Steam. Oczywiście w Factory New na O P Skinsach możemy kupić za ponad trzysta dolarów, co jest naprawdę niesamowitą kwotą jak za taką M K z kolekcji rewolweru. Jest to skin Covert, czyli czerwony, i jest to naprawdę rzadkość ze skrzynki rewolweru. I numer dwa to już różowy skin z kolekcji Bogowie i Potwory. Jest to różowy skin o nazwie M cztery A cztery Poseidon, a jego wersja w stanie Factory New potrafi kosztować ponad dwieście dwadzieścia dolarów. Jest on rzadkością w grze, ponieważ może on dropnąć nam tylko z gry, co tylko potwierdza to, że jest to dosyć rzadki skin i naprawdę ciężko go dropnąć. Myślę, że nie jest to dla was zaskoczenie, ponieważ M cztery A cztery Poseidon jest dosyć znanym i bardzo ładnym skinem, który chciałby mieć każdy w swoim ekwipunku, dlatego możecie wygrać go w dzisiejszym odcinku, klikając łapkę w górę.
I miejsce pierwsze, myślę, że nie jest to dla Was zaskoczenie, czyli StatTrak M cztery A cztery Howl w stanie Factory New. Jest to kontraband, czyli skin złoty w StatTraku z kolekcji Huntsman, który został wycofany z gry, z, z w ogóle z dropu. Taka M K w stanie Factory New w StatTraku na O P Skinsie możemy kupić za ponad dwa tysiące dwieście dolarów, co jest naprawdę niesamowitą kwotą jak za skina w Counter-Strike'u Global Offensive. Za takiego skina możemy kupić sobie naprawdę fajny samochód i jeździć nim przez długi, długi czas, a niektórzy wydają tyle na takiego skina. Sami przyznajcie, że jest to dosyć, dosyć kontrowersyjny skin i dwa tysiące dwieście dolarów za skina nikt chyba z nas by nie dał. Chyba że wy byście dali, widzowie, no to zapraszam was do podzielenia się w tym, w tym w komentarzu. No i tyle w sumie. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał i mam nadzieję, że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Miejmy nadzieję, że moje filmy wam się podobają i będziecie zaglądać na nie częściej, a więc zapraszam was do kliknięcia tego czerwonego przycisku subskrybuj oraz zostawienia magicznego